Siemano w sobotę, witajcie oczywiście bardzo serdecznie. No jak sobota, to robota, no. Tym razem Skoda Octavia trójka. Mamy taki błąd. Filtr cząstek stałych, czujnik różnicowy ciśnienia. Usterka elektryczna, kurwa. Kasujemy ten błąd. O, no i błąd jest stały. Więc co za czym idzie, oczywiście mogę się mylić. Człowiek nie jest alfą i omegą. Wszystko wskazuje na usterkę w czujniku. Ale czy to będzie czujnik, czy co innego, okaże się już niebawem. A tak z wiedzy podstawowej, że jeżeli kasujemy błąd na zgaszonym silniku i dajemy znowu odczyt, to jeżeli chodzi ten błąd związany z filtrem cząstek stałych, błąd powinien się skasować. Ten błąd powinien wyskoczyć po odpaleniu silnika i przejechaniu się paru kilometrów lub tam ewentualnie od razu po zapaleniu samochodu. Na samym zapłonie, jeżeli czujnik działaby prawidłowo, powinien nam błąd się skasować, a się nie kasuje. Także bierzemy się za robotę, co prawda mi się nie za bardzo chce, bo jak to w sobotę, no ale drobno coś porobimy, nikt nas nie goni. No, i jakoś do tego fajrantu się dokolebiemy. <laughs> No tak, dostaliśmy się do tego czujnika. Widzimy jedno tylko podłączenie, które po prostu idzie do filtra cząstek stałych, ok. Ale tu <clears throat> drugi przewód mamy niepodłączony. Kostkę to ja akurat wypiąłem, bo będę robił test. Ale do czego zmierzam? No w niektórych modelach jest to prawidłowe podłączenie. Ale trzeba dokładnie obadać, bo może być tak, że ktoś coś robił i ktoś coś wyjebał. No, wymieniliśmy czujnik różnicy ciśnień. O, tak to wygląda. Nawet <laughs> ułamałem, że tak powiem, trzpień, korpus. I tak jak mówię, nawet jeżeli jest podłączony i jest sprawny czujnik, o, już jest zamontowany nowy, to błąd powinien nam się skasować. Jeżeli błąd nam się nie kasuje na samym zapłonie, wina instalacji kabla albo ewentualnie tak w tym przypadku samego czujnika. Także my jesteśmy po robocie. Zaraz można skonsumować jakiegoś, no czegoś dobrego. <laughs> Albo będziemy robić coś następnego.